Witam was bardzo serdecznie już w czwartym odcineczku z gry Valheim. I tak, ja sobie poza odcinkiem delikatnie, tak powiedzmy, to ukończyłem dom. On jeszcze wymaga poprawy, ale powiedzmy upie- upiększyłem sobie go tak z zewnątrz delikatnie, jakby z tej strony, bo z tej strony oczywiście będziemy częściej spędzać czas niż z tej, bo tutaj tak naprawdę nic nie... No, powiedzmy, że tu nic się nie stało. Tutaj sobie pododawałem jakieś takie ozdoby, zrobiłem też, yy, jak można zobaczyć, komin, żeby było ciepło tutaj i był komforcik numer cztery. Dokładnie jak teraz wszedł. No cóż, w dzisiejszym odcineczku pójdziemy sobie na polowanie, darujemy sobie to budowanie, bo to już w sumie trwało dwa i pół odcinka. Mam zrobione strzały, mam wszystko naprawione, mam jedzenie, więc idziemy na polowanko jakie. Tu jest morze, tu jest czarny las, więc tu nie idziemy. Byśmy sobie gdzieś poszli pewnie w tą stronę. To sobie spinguję to. A i idziemy tam. No i dobra. Że tak, yy, oczywiście polujemy na wszystko, co się rusza. Wszystkie dziki, wszystkie jelenie, żeby mieć jak najwięcej skóry, żeby porobić sobie... E, to są dziki, czy to są dziki? I pancerza, i ulepszeń do, do naszych, e, do naszych e, broni. No ponieważ to będzie potrzebne i tak samo pewnie do innych tam rzeczy, już nawet nie pamiętam do czego. A ciebie, drogi widzu, zachęcam do zostawienia łapki w górę, do komentowania tego filmu, oczywiście, jeżeli chcesz, no i oczywiście zostawienia subskrypcji. Tak więc, yy, jeżeli to zrobiłeś, to bardzo dziękuję. Jestem me... Kurczę, jestem mega wdzięczny. Dobra, nie będziemy za nim biegli. Yy, Jestem za to wdzięczny. No i co? No i oczywiście, jak to każdy gada, pomaga to w rozwoju. Ale nie, no faktycznie jakby dawanie takich profitów w postaci czy to lajków, czy komentarzy, czy subskrypcji, no jakby zachęca, zachęca mnie do na przykład, nie wiem, lepszego montażu, gdzie ostatni odcinek z Valheima, e, numer trzy, tak, tak, numer trzy, e, no dosyć tam czasu spędziłem przy tym montażu. Jeżeli słyszycie jakieś dziwne dźwięki, to mój pies wariuje, e, także musicie mi to wybaczyć. E, No i tak samo, jeżeli wejdziecie na mój kanał, na główną stronę, to zobaczycie, że jest zwiastun kanału. O, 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 o. No nie, nie, nie. Jest zwiastun kanału, który zrobiłem i też oczywiście jakiś tam montaż był przy tym. Też trochę, trochę, e, trochę czasu poświęciłem, żeby to zrobić. <clears throat> E, także jeżeli to docenicie, to też jakby dla mnie bardzo na duży plusik.
No nie. Dobra, trudno. Tam się pasają jelonki, dobra. Nie, to dziki są. Dobra, z daleka jak jeleń. Dobra, one się uspokoiły, czy coś? Czy one gdzieś sobie pobiegły daleko, daleko, już ich nie znajdę? A tutaj się kitra, no patrzcie, nie widziałem. Dobrze, jest trafiony jeden, ale tu był jeszcze drugi. Tylko nie wiem, gdzie on dokładnie jest. Chyba że on uciekł. Akurat. To z tym już niestety nic nie zrobię. Nie wiem, czy widzicie go, czy nie, bo ja chyba nie widzę. Ale możemy sobie wejść tutaj troszkę do tego lasku. Nie, to jest, to jest kora. Znaczy nie kora, tylko... No to. Zapomniałem, jak, zapomniałem jak to się nazywa. Eee, no dobra, nie widzę tutaj jelenia. Także idziemy po tej... Ej, gdzieś był, gdzieś go słyszałem. Tylko nie wiem gdzie. On gdzieś tu się kryje w tych krzaczorach. To jest ten szarzeł. Też możemy sobie go zabić, żeby mieć y, żywicę oczywiście do tego, do, do pochodni. Żeby... No kurczę! Gdzie ty jesteś? Ty tu jesteś! Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Dobra, trudno, dam ci żyć. Żyj sobie tam. W spokoju. A my idziemy sobie na dziki. Bo tu jest dosyć dużo tych dzików. No jak? Przecież to był headshot. Ej, no co jest? No. Dziękuję bardzo. Ciebie trafię z tej odległości. Ej, no prawie, trafiłem mu w łapkę. Nie. Ach, dobra, nie wiem. O, tu jest jelonek, jelonek tu jest.
No serio, nie trafiłem z tej odległości? Dobra, chodź tutaj. O ty dziadu. Żeś mi zasunął. Dobra, tu jest jelonek. No kurczę, ja ci nie odpuszczę, no. No, ej, bez przesady. Dobra, trafiony. A to słyszałem kolejne jelonki. Weźmy sobie malinki po drodze. O, super mięsko i skóra. Oczywiście na skórze nam najbardziej zależy. Czekajcie, czy tutaj widzę? Dobrze widzę. Przybliżmy sobie obraz. Trafiłem z tego łuku, z takiego... O, to już... O, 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 o. Ty wracasz, nie wracasz? Co ty robisz? No nie, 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 myślałem, że... No dobra, trudno. Ej, to był chyba z gwiazdką, bo dostaliśmy e, podwójnie. Także propsik. Bardzo dobrze, ja się cieszę. Tutaj sobie możemy zebrać malinki. Tu szarzełek. O, tu widzę jelonek sobie biegnie. No. Możemy sobie coś przekąsić, żeby nam trochę kondycji wróciło. Dobra, mamy kolejnego jelonka. No i no powiem wam, nawet sprawnie to idzie. O, trofeum jelenia, super. A poczekajcie, trofeum jelenia chyba jest potrzebne do pokonania pierwszego bossa, co? Chyba tak, coś z tym było. Eee, trzeba mu ofiarę złożyć, tylko nie wiem, czy jedno trofeum jest potrzebne do pokonania bossa, czy więcej. Mm, no oczywiście też yy, chciałbym od razu pokonać dwa razy tego bossa, żeby dostać, bo jakby z niego dropi kość, która jest jakby niezbędna do zrobienia naszego pierwszego kilofa. Eee, żeby móc wykopywać czy to kamień, czy to tą pierwszą rudę. Już naprawdę nie pamiętam, co to było. Mm, no ale tak. Żeby po, jakby ten kilof się też szybko niszczy, więc też bez sensu byłoby wracać co chwilę e, do domu, żeby go naprawiać. Kurwa. Czy budować warsztat. O Jezu. Czy budować sobie warsztat gdzieś tam w okolicy, więc najlepiej sobie, wiecie, zrobić czy to dwa kilofy, czy więcej, zależy już kto co by, ile będzie chciał. Jelenia słyszałem po prawej stronie. Eee, Dobra, malinki. E, więc drodzy, jakby dwa razy pokonać sobie bosika i będzie już z głowy. I oczywiście przyspieszy nam miedź. O, rudę miedzi. Będziemy kopać w tym, w czarnym lesie. No daj głos, jelonku, daj głos. Gdzie ty jesteś? Gdzieś tutaj. No i mamy parkę jelonków. Ej, czy tam były trzy czy dwa? Ej, powinien zabić się. I gdzie ty, gdzie ty uciekłeś? Powiedz mi. Powiedz mi szczerze, gdzie uciekłeś? A ty tam biegasz. Ale ty wracasz tutaj, co? No. Tutaj wracasz. Więc sobie przykucniemy. Może przyjdzie tutaj do nas. O, dokładnie. Patrzcie, jak się pięknie pojawia zza krzaków. Okej, czyli one wracają do swojego jakby... No, mm, do swojego jakby respa, że tak powiem. No i cudownie. Dziękuję, że wróciłeś. Zrobię z siebie bardzo użyteczną zbroję, czy tam płachtę. Co tam, zobaczymy, co tam wyjdzie w praniu. Ile już mamy tej skóry jelenia? Jelenia mamy dziewięć, skóry dzika mamy dziesięć. W sumie mało. Eee, I w sumie mogłem sobie zrobić drugi łuk. Bo tak naprawdę... Co to jest, kurwa? Jezu, to dzik! Skąd ty się wziąłeś? Eee, bo w sumie została nam taka jedna trzecia tego łuku. Więc nie za dobrze. A tu co jest? Tu nie ma nic, żadnych zwierzątek. Mewa. Dzień dobry. No i dobra, jelenia znowu słyszałem. Tylko gdzie ty się kryjesz, co? On... Te jelenie strasznie dobrze się kamuflują, wiecie? Naprawdę bardzo dobrze. Gdzieś tam chyba. Jest, tutaj. Za drzewami, widzicie? Tylko pytanie, czy jeden, czy dwa, bo jednego widziałem, a pewnie... E, szarzełek.
Skóra jest najważniejsza. I oczywiście malinki sobie zbierzemy, żeby ich mieć duży zapas, ponieważ w dalszej części gry będzie można gotować sobie zupy, dania i różne pierdolety. Także bardzo dobrze. I najlepiej sobie już teraz wszystko zbierać. <gasps> No widzicie ten strzał? W końcu wyczułem ten łuk. W końcu go wyczułem. Tego nie było. Aha. Dzień dobry. Dzień dobry i do widzenia, że tak powiem. O, trofeum zika. Możemy sobie powiesić na ścianie. Pięknie. Był jeden? Chyba jeden. Dobra, kamerkę możemy sobie oddalić. Ej, patrzcie. Kurczę, jak tu dużo jest jeleni w tej okolicy. Naprawdę. O, tu i kolejny. O nie, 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 nie. O. Przy... No był trafiony. Ej, proszę o replay. No dobra, jest. No ale ja bym dał głowę sobie uciąć, że ja go trafiłem. Co to? O Jezu! Jak to się drze niemiłosiernie, jak jakiś smok. Chodź tu. A się te dziki agresywne zrobiły, no. Dobra, musimy wracać. O, jelonek. No patrzcie, łuk nam się kończy i nagle jest wysyp jelonków wszędzie. Bam! Trafiony, zatopiony. No i fajnie. szesnaście skóry i piętnaście z tego. No patrzcie, je, wie, upolowaliśmy więcej jeleni niż dzików. No. A to dziwne. O, dziczek. Nie, to chciałem. Wszystko zebrałem, wszystko zebrałem. Dobra, yy, gdzie jest dom? Dom jest tu.
No i następnego mamy. Delikwenta. Dzień dobry. A i tu był kolejny. Ale uciekł nam. Dobra, trudno. Trudno, trudno. Na ciebie nie będziemy czekać. I idziemy do domu, bo nam się skończyły y, zasoby. Może jeszcze nawet zdążymy na zachód słońca. O ty! O nie, to jeleń z gwiazdką był! Ej, zaczaimy się tu na niego, co wy na to? No nie! No i się łuk popsuł. A, do dupy to. Dobra, dziękujemy. Coś mi tu idzie, czy nic mi tu nie idzie? Nic mi tutaj nie idzie. Więc w sumie możemy się przespać. Czemu nie? Pierwsze, pierwsze spanko w tym łóżku. No i super. Komforcik wleciał, nikt nas nie obudził. Cudownie. No i teraz tak, możemy... Poczekajcie, bo ja mam krótki łuk, tak? Tak, ja mam krótki łuk. Eee, ale ten krótki łuk możemy sobie ulepszyć. Ale pierw e, oczywiście, czekaj, szmaciane to jest e, tak, z dzika, a skórzane to jest z jelenia. Więc tworzymy sobie to, tworzymy sobie to i jeszcze starczy nam idealnie na hełm. Cudownie, moi drodzy. Ciach, ciach, ciach. Dobra, musimy sobie wziąć to i stworzyć kolejną skrzynię, bo niestety już nie mamy miejsca. Meble i tak. Ciach. Eee, I możemy sobie to odłożyć. W sumie tutaj, no, mięsa mamy teraz nawet sporo, więc zapasik jest. Eee, piórek też nawet dosyć mamy. Ile zużyliśmy? O, nie tak wcale dużo, myślałem, że więcej. Eee, I tak. Co tu fajne, skórzane spodnie. A co ja wytworzyłem? Przepraszam bardzo. Skórzane spodnie, no. A, dobra, że to jeszcze raz mogę po prostu wytworzyć. Okej, okej. Nie było wątów. Tak sobie to ułożymy.
Eee, w sumie co to byśmy? Krzemienny topór. No, to w sumie nie ma nic ciekawego już. Jedynie tą włócznię, ale włócznią jakoś nigdy tak za bardzo nie strzelałem. Ale możemy za to sobie ulepszyć rzeczy. Ale potrzebuję, tak, krzemienia, tu potrzebuję skóry jelenia. Tutaj skóry, o, też jelenia. I... No dobra, to w sumie co tutaj jest? Tu mamy tak i tak. I tu mamy jeszcze skóry dzika. <clears throat> O, tu mamy jedną skórę z jelenia. No to akurat na ulepszenie łuku będzie. Bardzo dobrze. W sumie od razu możemy sobie posegregować rzeczy. No czemu by nie? To możemy sobie wziąć. No i w sumie co? Malinki możemy tu zrobić. I jakieś jeszcze, jakieś chyba mięso miałem, co nie? No oczywiście, że tak. No, nawet sporo tego mięsa. Więc te główki też stąd idą. To tutaj wrzucamy. To możemy tak mieć przy sobie coś koło trzech. To sobie możemy tutaj zrzucić. A te główki to na przykład to powiedzmy, no, będzie dobre miejsce na to. Więc tak, możemy sobie ulepszyć. Ulepszymy sobie oczywiście krótki łuk na sto procent, żeby był jeszcze lepszy. No, młot też możemy, żeby po prostu dłużej wytrzymywał. Mm, czemu niby nie? No i krzemienny topór. No, bo dosyć w sumie szybko się psuje. No, w sumie motykę też możemy, a co tam? Nikt nam nie zabroni. No i tak. Tutaj sobie zrzucamy te wszystkie przedmioty, których nie potrzebujemy. Tego też oczywiście nie potrzebujemy. No tego i tego też. No więc dobra. Eee, możemy, co byśmy mogli w sumie teraz zrobić? Mamy głowę jelenia, więc yy, wiem, co byśmy mogli zrobić. Byśmy mogli zrobić ogniste strzały na naszego, o, naszego pierwszego bossa, którego będzie trzeba oczywiście pokonać za niedługo. Tak może by się udało nawet i w kolejnym odcinku. Tylko do tego potrzebujemy szarzełków naszych kochanych, żeby dali nam dużo, dużo, dużo żywicy, to zrobimy sobie... Jak ty żeś mnie wcześniej nie widział? No. Jak, yy, żebyśmy sobie zrobili po prostu płonące strzały.
To był chyba jakiś lepszy jelonek, bo miał dłuższe rogi, czy nie? Czy mi się wydawało? No oczywiście, że tak, to był z gwiazdką. O! No nie! Ej, chodź tu, chodź tu. Co ty robisz? Tylko, czy ja wrócę? Właśnie ja nie chcę ginąć w morzu, bo potem jest problem, <laughs> żeby te rzeczy zabrać. Że już na tego jednego jelenia nie będę ryzykował. Po prostu sobie dobijemy więcej. No, dzika nie udało się dobić. No ale on przyjdzie do nas sam. I dostanie prosto w łeb. Dobra, coś pisze? O, szarzełek, szarzełek, szarzełek. Słuchaj, ty mi jesteś bardzo potrzebny. O, mewa. Ojej, muszę szybciej jakby reagować. Mm, tu mamy jelonka. Nie widzę więcej szarzełków. Tam mamy tego dzika. No patrzcie, jak nie ma tych szarzełków, znaczy jak, jak szukam tych szarzełków, to, to, to ich nie ma. Eee, a jak ich nie szukam, to jest po prostu ich wszędzie i wkurzają strasznie. Możemy sobie malinki zebrać też. O, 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 jelonek, proszę bardzo. Ko- kogo my tu mamy? Mm, dziękuję, dziękuję. Ptaszek? Nie ma ptaszka? Dobra. O! No nie! No. Chodź tu. Gdzie ten jeleń? O Boże, gdzie ty jesteś? A co może to, to poprzedni, co wrócił? Nie, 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 nie słyszałeś tego. Dobra, git. Dobra, mamy cię, dziadu. Oddawaj skórę.
Dobra, mamy kolejnego. Podejdźmy troszkę bliżej na kucaku. I prosto w tułów. O Jezu, już się nie mogę doczekać tego lepszego łuku. No przynajmniej tego drugiego, ten upgrade tego, znaczy... Boże, jedyny, ile jeleni nagle, patrzcie. No. No jak? No bez przesady, no to było trafione. No dobra, niech ci będzie. Przeżyłeś. Już tam pobiegł. Pytanie, czy ty wrócisz? Może nie wrócisz. Pokażcie mi. Nie wiem, czy wróci. Ale na pewno możemy dołożyć do, do ognia. Tutaj dwa, tutaj dwa. Ile ja mam? Więcej nie? A, mięsko wrzuciłem, dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. <gasps> Widzieliście to? No prosto w giry i się potknął i niestety miał nieszczęśliwy wypadek. No nie wiem, jak to się stało, ale naprawdę bardzo dobrze. No, dawajcie, bo nie chcę zrobić z tego węgla. Dzięki. Zbierzmy sobie naszego jelonka. O, i trofeum dostaliśmy. No to super, to już mamy dwa trofea. O ile... O Jezu, mamy cztery. Oj, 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 no to na, uf, na luzie. Ulepszmy sobie wszystko. I tak, długi łuk, drewno to to. Ja nie wiem, czy będziemy szli w ulepszanie pancerza, ponieważ skórzana tunika tutaj ma pancerz dwa, tu ma cztery. No to w sumie dosyć nawet, nawet. Mm. No bo nie wiem, no do tej miedzi to jeszcze trochę, więc w sumie można byłoby zupgrade'ować, to tylko nie mamy kości. Dobra, no to jak nie ma kości, to nie ma sprawy. Także upgrade'ujemy sobie krótki łuk i potrzebujemy dziesięć drewna i osiem skóry. Okej, nie mamy drewna. No serio? No wasz, nie ma drewna. Możemy sobie skorzystać z okazji i pozbijać te kłody, które tutaj nam szpecą krajobraz.
No idealnie, mamy dziesięć. Także wracamy do naszej bazy. Akurat albo będzie deszcz, albo się ściemnia już. Nie, chyba deszcz będzie padać, no. Będzie padać deszcz. I ulepszamy nasz... Aha, tu poziom trzeci potrzebujemy naszego stanowiska. Ulala, to nie tak łatwo. A my możemy tylko zrobić poziom drugi. Nie, czy my mamy poziom drugi? My mamy poziom drugi, czyli poziom trzeci. Co ty robisz? Dlaczego zakłócasz mój spokój? Halo! Co to ma być? Dobra, a co potrzebujemy na poziom trzeci? Eee, o, dwadzieścia tego, piętnaście, dobra. Odpuśćmy sobie to na razie. Także moi drodzy, ja was żegnam. Eee, jak to się robiło? V? Nie. Eee, B? Kurczę, przed chwilą jeszcze umiałem. O! Moi drodzy, ja was żegnam raz z moim jakimś, jak on się nazywał? Gudrikiem. Eee, no i cóż, zapraszam, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek i zapraszam was oczywiście do następnego. No i cóż, trzymajcie się i cześć!